System rejestrów państwowych, tak jak zostało powiedziane na dzisiejszej naszej konferencji, ogromna zmiana od 1 marca bieżącego roku. Ten system składa się z kilku komponentów systemowych. Jest to rejestr PESEL, baza usług stanu cywilnego, są to te komponenty, które najbardziej interesują naszego obywatela. Jest to także system odznaczeń państwowych, jest to także komponent niejawny. Od 1 marca nie powinien mieć żadnych problemów z obsługą klient, który przyjdzie do urzędu. Temu także służą procedury specjalne, awaryjne, przewidziane na takie sytuacje, gdyby w poszczególnych miejscach były jakiekolwiek zakłócenia pracy systemu.
Od 1 marca mamy nowy wzór dowodu osobistego. Nie zobaczymy już w nowym wzorze dowodu osobistego adresu zamieszkania. Ta decyzja jest głównie związana z tym, że każda zmiana zamieszkania powodowała to, że obywatel musiał się starać o wydanie nowego dowodu osobistego. Tak więc stąd ta decyzja o tym, żeby ten adres zginął tutaj z blankietu dowodu osobistego. Natomiast jest to też bezpośrednio związane z tym, że dowód osobisty jest przede wszystkim dokumentem, który potwierdza naszą tożsamość i tak też ten dokument będzie identyfikowany w bankach. To jest dokument, który ma potwierdzić tożsamość osoby, która się legitymuje, właśnie przedstawia w banku, kiedy zawiera określoną tutaj umowę z bankiem. Nie będzie tam też danych o naszym rysopisie, wzroście, kolorze oczu. Nie będzie też podpisu w nowym wzorze dowodu osobistego. Natomiast na nowym wzorze dowodu osobistego pojawi się informacja o naszym obywatelstwie, która przede wszystkim ma nam umożliwiać poruszanie się tutaj w strefie Schengen. Możemy złożyć wniosek w dowolnym urzędzie gminy i tam też zostaniemy obsłużeni, tam też zostanie nam wydany dowód osobisty. Będzie też możliwość ustalenia, na jakim etapie znajduje się produkcja naszego dowodu osobistego, usługa bardzo powszechna, na przykład obecnie przy paszportach. Oprócz dowodów też zostają wprowadzone zmiany, które bezpośrednio są związane z legislacją. Więc są to przede wszystkim zmiany, które wprowadza nowa ustawa z 2014 roku, ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego. Ta ustawa, tak jak już wspomniałam, daje możliwość wydawania odpisów też w sposób odmiejscowiony, czyli w dowolnym urzędzie stanu cywilnego możemy się starać o odpis, o konkretny odpis stanu cywilnego, a także daje możliwość wydawania konkretnych zaświadczeń u dowolnego kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. Jest to zaświadczenie o braku okoliczności do zawarcia związku małżeńskiego, czy też zaświadczenie o możliwości zawarcia związku małżeńskiego za granicą. Będzie też możliwość w dowolnym urzędzie stanu cywilnego odtworzenia zagranicznego dokumentu, czy też wprowadzenia takiego dokumentu do rejestru stanu cywilnego, o ile ten dokument już nie znajduje się w Polskim Rejestrze Stanu Cywilnego. Ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego też ułatwia procedury. Do tej pory procedura sprostowania aktu stanu cywilnego była procedurą sądową, skomplikowaną procedurą sądową. Od 1 marca takie sprostowanie będzie możliwe w trybie czynności materialno-technicznych, czyli bezpośrednio przez kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. No i ustawa też liberalizuje tutaj Możliwość nadawania imion. Od 1 marca oficjalnie możemy nadawać imiona obce.
Ta zmiana to jest oczywiste, wymaga dużego wysiłku od wszystkich uczestników. Największego wysiłku będzie wymagała od tych uczestników, którzy mają bezpośredni kontakt z obywatelem. To od nich w znaczącej mierze zależy jakość tego wdrożenia. Myślę, że jak przejdziemy pierwsze kilka tygodni po tym wdrożeniu, to odetchniemy i w kwietniu już będziemy mogli mówić tylko i wyłącznie o korzyściach, bo wszyscy zapomną o niedogodnościach.